Kochani, zwracam się do Was z pewnym apelem, ponieważ widzę, że są bardzo różne emocje związane z naszą polityką polską, zwłaszcza, a też i ogólnoświatową. I myślę, że my jako Polacy, jako naród polski, jeśli faktycznie chcemy mieć siłę, żeby coś zmienić, to przede wszystkim nie możemy ulegać takim podziałom i emocjom niepotrzebnym. Ja wiem, że to wzbudza w nas pewne, pewne silne emocje, to co się dzieje, że i też taką, to jest spowodowane też naszą taką trochę bezsilnością, bo widzimy, co się dzieje na szczycie władzy, że tak naprawdę nawet opozycja z rządem nie uważają, że ci robią coś wbrew konstytucji, drudzy sobie z tego nic nie robią. Panuje bezprawie po prostu. W związku z tym rozumiem te wszystkie emocje, że, że nami szargają. Niemniej jednak uważam, że my jako naród polski powinniśmy przede wszystkim trochę nabrać do tego dystansu, ponieważ to, co im się udało, to nas skłócić zwyczajnie, tak? My nie musimy wszyscy być jednomyślni, jeśli chodzi o wiarę, identycznie wierzyć, bo wiara też jest łaską i to jest nasza, nasza też osobista jakby tutaj droga do Pana Boga. E, Oczywiście jesteśmy jedni drugim świadectwem, czy też powinniśmy swoje wzajemnie brzemiona nosić, tak jak Pan Jezus mówił. E, Aczkolwiek chodzi o taki wzajemny szacunek, również w wyrażaniu się słowem, ponieważ e, przekleństwa, wulgaryzmy, to wszystko nas jeszcze bardziej nakręca, ale i definiuje po prostu. I uważam, że starajmy się trochę być tacy bardziej kulturalni, żebyśmy jako naród polski um, pokazali naszą klasę po prostu, żebyśmy pokazali, że e, mimo wszystko jesteśmy ponad to, bo ta wolność jest przede wszystkim w nas. E, Pokazując nasze negatywne emocje i wyrzucając wszystko z siebie na język, ślina przyniesie przysłowiowa, pokazujemy też tak jakby naszą z jednej strony też im bezsilność, ale z drugiej strony właśnie o to im chodzi, żebyśmy mieli takie w sobie emocje, jakie oni chcą. Bo oni doskonale sobie zdają sprawę z tego, że to, co robią, z jednej strony panuje ogólnopolski wirus amnezji, czyli nie pamiętamy, mają nadzieję i tak w większości też jest, że już nie pamiętamy tego, co robił ten rząd, kiedy rządził, a przyjdzie ten następny, jeszcze bardziej się dzieje, to wtedy już nie chcemy nowych, całkowicie nowych zmian, tylko chcemy już, niech już tamci będą, przynajmniej wiemy, na co ich stać. I tak to trwa trzydzieści lat ponad. W związku z tym Mój apel jest taki, żebyśmy nabrali do tego dystansu i starali się przede wszystkim edukować w tym wszystkim, ponieważ najłatwiej się manipuluje narodem, który nie zna swojej historii, który zaciera swoją tożsamość, który jest um, pełen emocji właśnie takich negatywnych i, i się wzajemnie kłócimy. No bo jest taka stara zasada, dziel i rządź, prawda? Więc uważam, że jeżeli my nabierzemy takiego dystansu trochę do tego wszystkiego, z takim spokojem, pokojem ducha, będziemy do pewnych rzeczy podchodzić, będziemy podejmować racjonalniejsze decyzje, a przede wszystkim jeżeli będziemy sięgać do wiedzy źródłowej, czyli też do jakby takich sprawdzonych książek, którzy wiemy, że, które wiemy, że napisali prawdziwi Polacy, a nie pseudopolacy, czy <laughs> w jakichś lożach zasiadających, to będziemy bardziej umieli połączyć te wszystkie kropeczki, będziemy wiedzieli, będziemy mogli przewidzieć pewne sytuacje, analizować to wszystko, a tego właśnie oni się boją, boją się tego, właśnie boją się elit polskich tak naprawdę, że będziemy właśnie się edukować, dlatego też ta edukacja wygląda jak wygląda w ostatnich latach, czyli jest coraz bardziej nam skracana, upraszczana, żeby mogli nami manipulować, wciskać to, co tam sobie korporacje wymyślą i panowie tego świata w cudzysłowie będą chcieli z nami zrobić i, i to nam wciskają, dlatego że po prostu ci dadzą swoich jakichś ekspertów i my już musimy im <laughs> wierzyć, ponieważ tak właśnie powie, powiedzą, powie jedna, druga czy trzecia stacja telewizyjna. Ym, wiemy, że kto ma media, ten ma władzę. I zastanówmy się, czy tak nie jest. No jak zobaczysz jakąś wiadomość w jednym, drugim, trzecim kanale, jeszcze gdzieś tam w internecie, no to co uważasz? No kłamstwo powtarzane ileś tam razy staje się prawdą, prawda? Więc jeżeli będziemy sięgać do wiedzy, jeżeli będziemy sięgać do źródeł przede wszystkim, trochę z dystansem, bez emocji się temu przyglądać, trochę spoza, będziemy umieli bardziej racjonalnie podchodzić do pewnych rzeczy. Na czym mi zależy, to przede wszystkim na tym, żebyśmy zmienili trochę swój język, żeby on nie był wulgarny. Bo ja bym nie chciała, żeby Polacy, nawet właśnie ci patrioci zwłaszcza, my jako osoby, które kochamy nasz naród, żebyśmy byli postrzegani właśnie, um, przypisują nam tą łatkę szowinistów, antysemitów i tak dalej. To nie o to chodzi, żebyśmy, um, bo my wiemy, co, co, co my myślimy, mówiąc pewne rzeczy, ale właśnie przez to, że często ten język nasz jest taki wulgarny, um, pełen emocji, łatwo im te łatki nam przypisać. W związku z tym uważam, że swoje musimy robić oczywiście, czyli też i uświadamiać, sami sięgajmy do książek, do źródeł, ale też i dzielmy się właśnie tą wiedzą, ale z pełną kulturą. Uważam, że kultura osobista, taki trochę dystans, sięganie do źródeł, do wiedzy, to jest to, co pomożemy naszemu narodowi przetrwać, żebyśmy my też edukowali nasze dzieci, Koniecznie wpajali im też tą tożsamość narodową, wpajali te wartości, bo Polska jest naprawdę piękną ma historię, też i bolesną oczywiście, ale też to, co mnie jako katoliczkę, uważam, że nas bardzo to wyróżnia jako Polaków, to to, że Matka Boża, objawiając się pewnemu włoskiemu, bodajże Franciszkaninowi, objawiła kiedyś we Włoszech i powiedziała, dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja tak ten naród bardzo sobie umiłowałam, jestem jego królową. I uważam, że my jako Polacy, mając, słuchajcie, to jest taki dla nas zaszczyt, że Matka Boża nazywa się królową, sama chce być królową naszego narodu. Uważam, że my powinniśmy zrobić wszystko, aby właśnie, żebyśmy byli godni, żeby ona była tą naszą królową naszego narodu, naszych serc oczywiście przede wszystkim, no ale właśnie, czy jeżeli będziemy tacy wulgarni i w ogóle, to czy to pasuje do tytułu Polski, Matka Boża, Królowa Polski, no nad tym pomyślmy, nie? E, tak zachęcam, żebyśmy byli przede wszystkim dbali o nasz pokój serca, o pełną kulturę, o naszą edukację, o taką wzajemną miłość do bliźniego i szacunek. Pozdrawiam Was serdecznie.